Ten film powstał dzięki wsparciu naszych patronów na Patronite i YouTube. Dziękujemy. Partnerem naszego kanału jest Masters of Altitude, alpinistyka dla przemysłu. To znów materiał, w którym wita nas to piękne zdjęcie, które Wam też wcześniej pokazywałem. Zdjęcie, które pokazuje nam superkomórkę burzową znajdującą się w Polsce północnej. Ona występowała w poniedziałek w godzinach przedpołudniowych. Tam lokalnie spadł grad. I ten grad również często na zdjęciach jest widoczny. Bardzo ładne zdjęcie, gratuluję zdobyczy. No i ja tutaj przechodzę od razu do modelu GFS, żeby zobaczyć trend temperatury na kolejne dni. Zacznijmy przede wszystkim od tego ochłodzenia, które już w tym momencie jest i które w tym momencie następuje. Z dnia na dzień te temperatury będą spadać. W dzień temperatury będą osiągać od 6 do 8 bądź 9 stopni Celsjusza. W nocy będą spadać do 2 bądź 3 stopni Celsjusza, a przy gruncie poniżej zera, lokalnie do minus 4 bądź minus 6 stopni Celsjusza. Ja już oczywiście mówiłem prawie tydzień wcześniej o tej sytuacji, więc jeżeli ktoś brał to na poważnie i ma rośliny, to ja zakładam, że ma je już odpowiednio zabezpieczone, albo przynajmniej te, które mógł, to zabezpieczył. Jeżeli ktoś tego nie zrobił, to naprawdę gorąco zalecam, bo to jest ostatnia chwila na to, żeby to zrobić. Po tych 3-4 dniach bardzo chłodnych, czyli od 17 do 20 bądź 21, to tutaj już dalej mamy te temperatury wzrostowe. Te temperatury na początku będą wzrastać dosyć wolno. Z dnia na dzień ta powietrze powolutku będzie się ogrzewać. Problem tutaj polega na tym, że ta cyrkulacja nadal będzie dosyć mocno zaburzona, bo nadal ten wyż na zachodzie będzie dosyć mocno się sprawdzał tutaj, więc tutaj musimy inaczej, ten wyż będzie dosyć mocno się tam utrzymywał. O, w ten sposób powiem, słowa mi zabrakło. Jednak z dnia na dzień potem powolutku ta sytuacja będzie się poprawiała i te temperatury będą rosnąć. Trend na majówkę jest na plus, w sensie te temperatury powinny wzrosnąć do 12, 14 bądź nawet 15 stopni Celsjusza. Pytacie o tą majówkę, ale to jest jeszcze bardzo daleki termin, więc ja na razie jeszcze tego terminu, tego tematu nie ruszam. Jeszcze potrzebujemy kilku dni. Zacznijmy przede wszystkim od tego, co tutaj będzie się działo w tym, co będzie tutaj powodem tego takiego ochłodzenia, które już w tym momencie do nas dociera. Wędrówka ostatniego z tych niży, które tutaj wcześniej widzieliśmy, niżu, który w tym momencie znajduje się nad zatoką, może nie tyle nad zatoką, nad Morzem Północnym. On się będzie przemieszczał w nocy oraz 16 kwietnia nad Morzem Bałtyckim, kierując się dalej na wschód. No i on tutaj zaciągnie nam zdecydowanie chłodniejsze powietrze. Nad morzem, nad Oceanem Atlantyckim będziemy mieli wyż. Ten wyż cały czas będzie blokował nam cyrkulację zachodnią, więc na razie musimy z tym chłodniejszym powietrzem się oswoić. Jeśli chodzi o to powietrze, no to przejdźmy od razu po prostu do map. Zaczynając od 17 kwietnia, godziny poranne, czyli trzecia, czwarta nad ranem, 2 metry nad ziemią, temperatury w większości powyżej zera, ale mimo wszystko od 2 do 3 bądź 4 stopni, szczególnie w Polsce południowej, Polsce centralnej. Natomiast przy gruncie możemy zobaczyć, że te temperatury już będą zdecydowanie niższe, od -3, -2 stopni Celsjusza do 0 stopni Celsjusza, szczególnie w Polsce południowej, Polsce centralnej. Oczywiście te wyliczenia są jeszcze na kilka dni do przodu, więc to się może zmienić, ale i tak, i tak cały czas utrzymują się tutaj te prognozy właśnie z tymi przymrozkami. Jeśli chodzi o kolejny dzień, czyli 18 kwietnia, możemy tutaj zaobserwować również w Polsce północnej, w Polsce zachodniej temperatury zbliżające się do 0 stopni Celsjusza na wysokości 2 metrów, więc bardzo chłodno. Przy gruncie temperatury poniżej zera, -3 do -4 stopni Celsjusza. W Polsce wschodniej delikatnie powyżej zera, ale mimo to no, te temperatury raczej nie będą zbyt przyjemne. Kolejny dzień to dzień, już Wam mówię, 19 kwietnia, godziny poranne i na tą chwilę ten dzień będzie jednym z tych najchłodniejszych dni. Ta strefa bardzo niskich temperatur rozciągać ma się od Polski północnej praktycznie przez Polskę południową na wysokości 2 metrów, również poniżej zera, od -2, -3 do -1 bądź 0 stopni Celsjusza. Natomiast przy gruncie zdecydowanie chłodniej, -4, -5 stopni Celsjusza, lokalnie do -6 stopni Celsjusza. Ta strefa będzie obejmowała praktycznie cały kraj od północy do południa. Lokalnie po stronie zachodniej, wschodniej te temperatury mogą być delikatnie powyżej zera. To dalej 21 kwietnia i nadal spływ chłodnych mas powietrza z północy na południe. Nie widać, żeby tutaj nic się za bardzo zmieniało, aczkolwiek z dnia na dzień po 21 już powolutku temperatury mają nam rosnąć. No ale tutaj się tym oczywiście zaraz zajmiemy. Zerknijmy sobie jeszcze właśnie na ten 21 kwietnia. Na wysokości 2 metrów w godzinach porannych temperatury, szczególnie w Polsce zachodniej, już delikatnie wyższe od 3 do 4 stopni Celsjusza, ale w Polsce północnej i wschodniej Od -1 do 0 bądź 1-2 stopni Celsjusza przy gruncie. Przymrozki też się będą pojawiały, ale już o mniejszym natężeniu. Lecimy z kolejnym dniem, 21. No i ten 21 zaznaczy się niskimi temperaturami na północnym zachodzie Polski, przede wszystkim województwo zachodniopomorskie i pomorskie. W wyliczeniach modele numeryczne pokazują do -3 stopni Celsjusza na wysokości 2 metrów, przy gruncie -5 do -6 stopni Celsjusza. Więc generalnie powiem Wam tak, każdego dnia jak posklejamy sobie jedną mapę, to wyjdzie na to, że cały kraj praktycznie dotknięty będzie temperaturami poniżej zera, raczej przymrozkami. Do tego jeszcze lokalnie mogą spaść opady krupy śnieżnej, lokalnie opady deszczu ze śniegiem, w górach opady śniegu. Jest jedno wyliczenie, które pokazuje, że na krańcach północno-wschodnich mogłoby spaść nawet 10 cm śniegu. To jest w ramach ciekawostki, tylko Wam mówię, bo to jest bardzo daleki termin, ale jeżeli niż wędrujący z południa zostałby zablokowany gdzieś tutaj nad Litwą, Łotwą, to mogłoby to się sprawdzić, ale to tak jak mówię, to jest po prostu bardzo taki ciekawy odchył modeli numerycznych, więc to raczej w ramach ciekawostki. Więc tak jak mówię, kto może, niech zabezpiecza, troszkę pracy zrobi, ale dzięki temu będzie mógł cieszyć się z danych roślin. Myśmy to oczywiście z Martą zrobili i każdemu też proponujemy. Zapraszam na stronę obserwatorzy.info, żeby być na bieżąco oraz do aplikacji Monitor Burz, a my widzimy się oczywiście w kolejnym materiale. Pozdrawiam serdecznie.